Witanko nocą. Słuchajcie, no myślałem, że dzisiaj, a może jutro, ale możliwe, że jutro już będę mógł nagrać tego, tego Kondora, no tego nietypowego Kondora, tego dziewięćdziesiąt coś tam w tej chwili nie pamiętam. On jest jakiś taki, no jakby mm, brandowany na, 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 na Sharpie, czy Sharp na, na tym Kondorze, bo są dwie wersje takiego magnetofonu o nazwie Sharp i o nazwie Kondor dziewięćdziesiąt coś tam, czy dziewięć tysięcy. No i no, myślałem, że on mi przyjdzie dzisiaj, ale niestety gdzieś no, w, w okresie przedświątecznym te paczki długo się ociągają, ale no tak w międzyczasie udało mi się znaleźć sposób, jak w tym, w tej Sanwie się głowicę reguluje, bo wcześniej musiałem otwierać kieszeń i regulować bez kasety po omacku, a to się okazuje, że tutaj ta klapeczka taka ze strzałką, ona się zdejmuje, odpina się, jak widzicie, tutaj są takie zatrzaski. No już ją mogę założyć, bo już sobie wyregulowałem tutaj normalnie w tą szczelinę śrubokręt się wkłada i się reguluje. Już sobie wyregulowałem, że gra i dobrze i na chromach, i na zwykłych kasetach, bo wcześniej nie mogłem znaleźć tego kompromisu po omacku, żeby grało dobrze i na chromach, i na zwykłych kasetach. Dopiero mi się udało znaleźć teraz. O, jak słychać, zwykłe kasetki też grają ładnie, cykają teraz. Że ta kieszeń tak ciężko chodzi, ale nie mogę nic na to poradzić. Nie mogę nic na tą kieszeń poradzić, bo kiedy ten smar tam na tym yy, trybie próbowałem rozcieńczyć spirytusem, to tak szybko ta klapka opadała, że aż było drz. Takie stuknięcie, także dobrze, że ten spirytus odparował, ta klapka znów ciężko chodzi. Ale no, hmm, nie wiem, tam by trzeba było to rozebrać chyba jakoś, ale ja tego nie potrafię. Wytrzeć ten smar, potraktować to jakimś innym, bardziej rzadkim smarem, żeby ta kieszeń chodziła trochę luźniej. Ale jak słychać, gra dobrze na zwykłych kasetach, na chromach też, żeby nie było, pokażę wam.
Dobra, teraz już na każdej kasecie ten magnetofon gra dobrze. I można tą klapeczkę założyć strzałeczką w, w lewo, bo taśma ciągnie w tą stronę, tylko żeby to zrobić, muszę na moment odłożyć telefon i tutaj śrubokręcikiem leciutko ten haczyk podeprzeć, także najlepiej jak spauzuję. Już mamy tą strzałeczkę na miejscu, niczego nie połamałem. Także w taki dziwaczny, ukryty sposób się reguluje głowicę w tej Sanwie. Trzeba po prostu to, nawet nie wiedziałem, że to się zdejmuje, dopiero tak otwierając kieszeń wyczułem, że tam są jakieś takie wypustki na tym czarnym przycisku, że to można wypchnąć. Troszeczkę w bok trzeba to nacisnąć, wypchnąć, o, i to nam ładnie wyskakuje. Także, no jeśli ktoś nie wie, tutaj paluchem zasłaniam, to właśnie hmm, w Sanwie, nie wiem, czy być może w innych radiomagnetofonach z epoki też są takie metody, ale no <laughs> odkryłem to, nigdy wcześniej tego nie widziałem, także bardzo dobrze, że udało mi się wyregulować głowicę normalnie na grającej kasecie, bo inaczej to miałem straszny problem z tym kompromisem między tymi chromami a zwykłymi kasetami, bo na zwykłych kasetach bywało tak, że kiedy śrubkę dokręcałem dosyć mocno, grały czysto, a na chromach było tak, że musiałem ją dosyć mocno odkręcać, także gdzieś tam w pewnym momencie znalazłem taki kompromis na tej głowicy, że i chromy, i zwykłe kasety grają dobrze. Nie wiem, jak to jest zrobione, no ale, ale już grają dobrze. Myślałem, że mi się to nie uda, że ta głowica jest jakaś dziwna, że tylko dokręcając głowicę grają dobrze zwykłe kasety, a odkręcając grają chromy, ale na szczęście kompromis znalazłem, grają dobrze wszystkie kasety. No i to na tyle z takich no, ciekawostek. Ogólnie magnetofonik jest bardzo fajny, także czekamy na Kondora. O ile nie jutro, to być może w piątek, bo w czwartek idę do roboty. Mam nadzieję, że ten Kondor przyjdzie. On będzie prawie taki sam wielki jak ten Sony, a chyba nawet grubszy z tego co widziałem. Tam są chyba nawet drewniane kolumny.
I z boku trochę poobdzierane, także ja mam tą taką swoją niezawodną okleinę do podestów. To sobie najwyżej zakleję to tą okleiną, bo widziałem na zdjęciach tam na e, ogłoszeniu, że jedna kolumna jest poobdzierana do żywego drewna. Stąd wiem, że to jest drewno, nie plastik. No ale jeszcze zobaczymy, bo być może się mylę, ale to mm, naj, najprędzej jutro, e, a najpóźniej raczej w piątek powinno, powinien ten kondorek przyjść, także do zobaczyska, hejka.